Witam serdecznie na kanale Cudeńka dla Domu. Mam na imię Artur. No i jestem dzisiaj na targu staroci. Tak, witam Was w okularach, bo słońce świeci, nie chcę mrużyć tymi oczyma. I co? Zapraszam na fajny filmik. Dużo kartonów, bardzo duży ścisk jest tutaj dzisiaj, gdzie jestem. No i zostańcie ze mną do końca, pokażę, co kupiłem znowu. No i super, będzie sobie coś można nawet od razu zamówić, jak ktoś będzie chętny i w ogóle. Co? Łapeczki w górę, nowi subskrybenci, nowi <laughs> widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, jeśli to nie jest żaden problem, dać, wcisnąć guzik, łapka w górę i ten. No i co? Zapraszam do filmu. Zapraszam, zapraszam. Jadymy. Jadymy dalej. Można podziwiać te cudeńka. Sówka piękna. No ładne, ładne, ładne rzeczy tutaj. Wymieszane Murano i tak dalej. Oczywiście wszystko pewnie nie Murano, nie? Ale to na pewno. Kochani, możecie napisać, sorry, co wam się podobało najbardziej? Mile widziane komentarze. Fajnie, fajnie. Okej. Dobrze. Ten tutaj teraz będzie dyskutował, a ja muszę tutaj dalej przejść. Przekrotne. Dobra. <laughs> Jestem dalej. Są tutaj. No, niestety tutaj te dwa bardzo ładne są. Fajne, widać kryształowe. Ciekawe jaka cena. Się zaraz pana zapytam. No, nie jest tak łatwo. Jak się czasami coś trafi, no to widzicie, to już jest cud. Chyba dwa razy mieliśmy na naszym kanale do sprzedania, ale tak to sobie życzą po 10-15 euro za sztukę, nie? No to w ogóle się nie opłaciło, nie? A żeby zrobić dla was dobre ceny, no trzeba znaleźć coś fajnego, a nie tylko tu. Mamy też dostawcę jeszcze, z którym mamy fajny kontakt, ale jak to się mówi, jak na razie aż tak dużej sprzedaży nie mamy, żeby tyle rzeczy gromadzić. No, ładne. Cuda.
Ist so Billard, wenn es immer nur allein ist und da irgendwie so ein
Pęknięte. Co tu jest bardzo ładne?
Naja.
No nie wiem, nie mogę rozczytać tego. Ale ładne. To też ładne. Trio. Klebar, Bawaria. No jest, jest, jest. Ale konkret. Bardzo ładne. Ładne, ładne. Czy nieładne? O, chodzisz, proszę bardzo. Kubek taki. Przypałętał się w ręce i tyle. Wieje wiatr. Ojej, chińskie. To jeszcze tak przykuło uwagę. Też ładne. No i to kobaltowe, nie? Walendorf, no ładny, ładny. Fajny, fajny. Wie viel kostet jeweils?
Normalerweise kostet ab 8 Euro, ab 7, aber wenn mehr, ich kann gute Preis machen.
Ab 8 Euro. Aber dann ich weiß schon. Mhm. Alles gut. Und ich habe noch eine Frage. Die zwei.
Die zwei kostet 20 Euro bei Ihnen.
20 Euro, okay. Wenn was ist, ich melde mich bei dir, ja?
Alles klar.
Dankeschön, lieber. No i widzicie, kochani, takie właśnie dwa chciałem wziąć, bo piękne jeszcze mają nawet na drugi. Nachtma. Nie wiem, co tam jest. Hand. Tu będzie widać, ja nie widzę. Ale 2,20, nie? O, no tutaj z dywanu dostałem. O, to też ładne. Tak więc nie ma tak, jak to się wydaje, że można od razu, ale wiadomo, trzeba szukać, nie? To szuka, nie błądzi. Tria, pan mówi od 7 euro. No, cena dobra, nie? W każdym razie chyba się skuszę na jakieś tam na końcu, bo naprawdę jest bardzo ładne i tyle, nie?
Komm bitte.
Dobrze, teraz przejdziemy sobie do kartonów trochę. O, ale kufer fajny. Już mnie zainteresowało. O, 5, to chyba jakiś nowy. Ładny, ale nowy. Ale co, 5 euro kufer, no. Fajny, ale nie, to nie jest jakiś stary chyba kufer. Tak wygląda. No, ale nie bierim, nie bierim. O, ładne, ładne, ładne. Filiżanki, cukierniczki. Takie cukierniczki. Oj, z cukrem w środku jeszcze było. Kostki cukru. W cukierniczce. No i tyle, nie?
Guck mal, bitte, bitte, ne, bis hier, bitte. Ich habe sehr guten Preis gemacht.
No, to jest tutaj coś, ale coś tu wielkiego nie ruszam, bo to się zaraz zawali tu. Garnki, pierdoły jakieś, no. Koszyk jest taki, też miałem taki koszyk chyba. No to jest fajny koszyk.
لا، هيدا ملقط.
Brudny jest tylko, nie? Może i bym wziął ten koszyk. O, znowu jajko znalazłem, kolejne. O, takie to jajko trochę znowu z tą zgirą taką małą. O, nogawa. Bierzemy tego jaja. Dzwonek, o, fajny dzwonek, ale to nie to chyba. Tu go włożymy, pana dzwonka. Walendorf, ale ułamany niestety. Niestety i niestety. Tutaj jakieś kryształki, pierdołki. O, coś tu się stłukło. No, niestety, kochani, tak to już bywa, że się różne rzeczy tłuką. Obrazy. Nosem pociągamy. Przelecimy tu szybko. Gdzie tego kierownika się zapytać jeszcze tutaj o to. Ten koszyczek. Dobra, idziemy tu. Latam, tutaj są jakieś pierdoły. Tu coś może się wydobędzie? Szukamy skarbów. Tak, tytuł będzie dobry chyba. Szukamy skarbów. O, coś tutaj znajdziemy może, proszę. Tutaj ciepnięte jest wszystko. O. Bez, ale wieje. Znowu się rozwiało wiatrzysko. Tutaj też Germany. No niestety tu niekompletne jest to wszystko. Albo w innych kartonach, ale wydaje mi się, że chyba niekompletne, ale wieje, cholera. Przepraszam bardzo. Szkoda, że nie ma do tego tych. Dobra, idziemy dalej. No, kochani, witam na targu. Bardzo tłoczno dzisiaj. Tak więc będzie kamera latała. I nic z tym nie poradzę. Strasznie dzisiaj jest okropnie normalnie, nie zobaczcie to, nie? Przecież to jest nie, za dużo tego wszystkiego, za dużo ludzi, za dużo tego wszystkiego jest tłumu i no ciężko jest przejść po prostu gdzieniegdzie. Ale co tam? Damy radę. Ale dzban ładny. Dobra, jakoś damy radę. Ciekawe rzeczy. But taki. <laughs> Mam nadzieję, że będzie dobrze widać, bo słońce jest mega. No i tak szukamy coś tam w tych kartonikach. Co tutaj jest ciekawego? Mnóstwo, mnóstwo tego wszystkiego dzisiaj tutaj. No ciężko będzie cokolwiek tutaj dobrze skamerować. Jest za duży ścisk i tłok. Przejść nie idzie. Kurczę. Dobrze, szukamy skarbów. Ale ścisk. Koszmar. Tylu jest sprzedających, że chyba sprzedających to jest dzisiaj więcej niż kupujących. <laughs> No dobra. No, ciekawa butelka. Bardzo fajna. Włoska. Huczy dzisiaj normalnie tu wszystko, cały targ huczy. Dużo rzeczy pouszczerbianych. O. No coś tutaj ładnego to, ale poobdzierane, szkoda. Nawet tam na dole pod nogami się po prostu wszystko tu się ten, nie? Wszystko się pod nogami nawet. No ładna maselniczka, czy coś to takiego jest. Kurczę. Tak jest. Na dół coś na dole. O, przeskoczę tutaj. Ale obdarty jest. Ładny, ale obdarty. No, tak to dzisiaj na tym targu. To jakaś kula nawet. Dobrze, postaram się jakoś wyciągnąć. Ładny, ale nie, pęknięty.
No, coś takiego chyba mieliśmy. O, się zapytam tego kierownika. Ale pogoda dzisiaj, pogoda ładna dzisiaj, naprawdę jest tak gorąco. Dobrze, dobrze. Przejdziemy sobie kawałek dalej. Ale klunkrów. <laughs> No, kleśmiorów naprawdę wszędzie. Mnóstwo. No to ciekawe. Porcelanowe takie coś do zapachów. Fajna rzecz ty. Aha, i tu się włącza, to jest z porcelany. I do kontaktu. No, na kolekcję, żeby ładnie wyglądało. Bardzo ciekawa rzecz. Dobrze, idziemy dalej. Tam na dole też jakieś skarby leżą. Proszę bardzo. Co to jest? Nie widzę. Hutschenreuther. No nie, to taki trochę poobijany jest, to nie. Niestety nie. O. To jakaś ryba. Znaczy nie, jakieś. Nie wiem. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Patrzymy, co tam dalej jest. Kielichy, nie kielichy, obrazy, ciuchy. No, mnóstwo tego wszystkiego. No. Dobra, przejdźmy, a tu. Ale. O, muzyka, uciekam. Trzeba uciec od muzyki.
Ich hab den Nähmaschine.
Ale wieje wiatr. Maszyna. O, jakieś pudełka. Muszę przejść sobie. No, odwaga fajna. Okej. Ale ładnie. Pudełeczka też bardzo chińskie. Ciekawe, nie? Ciekawe rzeczy. A dzisiaj tak właśnie wietrznie jest, ale pogoda ładna, nie? Ciekawe rzeczy. Fajne. Będzie wiało w Suchawie. Nic nie poradzę na to.
Dobrze. Gdzie tu mogę jeszcze przejść? Może trochę do cienia. No. Tam się pakują. A tak, bo już jest 14. Zegary znowu też są. Tutaj coś ładnego. Ptaszki. Zegarów też trochę jest. No i tak kurde krążą ci ludzie. Tu jakieś ładne rzeczy. O, tutaj, ale wytarte talerzyczki widzę. Hutschenreuther, ale powycierane, nie? Tam są talerze z owocami, ale to nie wejdę tu chyba, nie? Nie zmieszczę się. Dobra. I tam coś jeszcze jest. A one są też powycierane, tamte talerzyczki nawet, nie? Dobra, to niestety, nie? Bawaria. Ładne, nie? Ten. Takie dwa bym wziął, ale... Dobra. Tamto też wytarte. No. Mnóstwo rzeczy tak wytartych trochę jest. Jak już tak coś jest, no to jest właśnie to, że... Ale tam to w ogóle masakra, nie? Przejdziemy dalej. Tak będę trochę latał kamerą, bo inaczej nie idzie. Powiem szczerze i tyle, nie? No. I co tu jeszcze chciałem powiedzieć? No jest ten. Mnóstwo tych wszystkich rzeczy. Tylko mieć portfel i kupować. No, są jakieś ładne rzeczy. Idziemy sobie tu, popatrzymy w kartony. O. Mhm. A jeszcze z tym plecakiem na plecach to już w ogóle <laughs> plecak pełen. Powiedzmy. Mhm, tutaj z tymi dzieciakami. No to tutaj, no pęknięte. Ale to ładne, nie? O. Co tu mamy? Rosenthala? No, Rosenthal, tak jest. No tak se leży, jak widać. Z wózkami chodzą. <laughs> Przejeżdżają, jeden na drugiego wchodzi, naprawdę, to jest koszmar z tymi ludźmi czasami. Tu coś jest, Royal Copenhagen, no piękna, nie? Może coś byśmy tu wybrali sobie ładnego. No ciekawe, zaraz powie 20 euro za to. No.
Talerze głębokie nawet. Okej, ale nic więcej tutaj nie ma do tego Royala. Jakieś chińskie pierdołki. Zaraz się pana zapytam, bo już mnie zaciekawiło to, nie? Entschuldigung?
12.
Już überlege.
Wie viel kommen Sie? Weiter.
Sieben.
Ja.
Ja?
Bitte schön.
Okej, nein, das nein. I pan chciał 5 dych za to. No to dobra cena, nie? 50 zł. Za tam, ale co mi z tego, ja 50 zł. <laughs> No tak. Zapraszamy do subskrypcji wszystkich nowych widzów. Co tu się dzieje po prostu. <clears throat> Masakra. Tu znowu chyba Royal Copenhagen. Tak porozrzucane to wszystko jest właśnie. Ja bym chciał jakieś ładne trio. No, jedziemy dalej, kochani. Z pierdółkami. Zobaczymy, co tutaj można jeszcze wydobyć z tego, kurde, bałaganu, że tak powiem. O, kolejny bucior tutaj jest znowu. O, taki bucik mały, ładny. Nie wiem, kochani, tych bucików ostatnio dużo pełno tu na tych targach. Nie wiem, może wezmę jeden. Dobra, bryle to nie. Idziemy teraz z tej strony, nie? Dobra, wejdziemy tędy, bo przejść się nie da. Dobrze, patrzymy, co tutaj można za skarby zdobyć. No, tutaj jakiś ładny wazon. Już jakiś obraz zdepnąłem, przepraszam bardzo. <clears throat> Ludzie, przecież to jest za tłoczno tu jest. Ładny wazon, no. Dobrze, macham tą kamerą znowu. Wazonik sobie wezmę w rękę. Tam coś widzę, ale muszę przejść z drugiej strony. O, tutaj jestem jeszcze. Tak to jest, kochani. Jakie solniczki fajne i pieprzniczki, ale bez... Jest tutaj coś. Nikt ostatnio nie chciał, nie kupuje. <laughs> Dobra, ten wazon biorę. Mówię, że coś można wydobyć dzisiaj. Szkoda, że nie ma pani kamerzystki mojej Justynki. No razem to jest naprawdę raźniej. Samemu to nie to samo. Ale dzwonek pęknięty. Dzwonek pęknięty.
Poluję na te talerzyki z owocami, ale strasznie poobdzierane. Dobra, Michał, Nogowa. Good. No. Ładny, ażurowy, ale jeden. Ażurowy, ale jeden. Kurde, brać te obrazy stąd. Tu nie można podejść do tego w ogóle, bo tutaj co to jest? Ani Bolesławiec? Ale taki zużyty jakiś widzę. Bardzo poobdzierany. Daję sobie spokój. Lecimy dalej. Gdzieś położyłem swój wazon, idę dalej. Z tym wazonem idę. Może będzie w dobrej cenie, to wazonik wezmę ze sobą. I tak to jest. Dzisiaj trzeba gadać dużo, bo nie ma do kogo gęby otworzyć. Fajnie. Plecak pełen, teraz już by się przydał drugi. <laughs> No. No na tym rzecz polega. Tak jest. Pam, param, tam muszę przejść zaraz, ale to jakaś pani jest. Dobrze, dobrze. Okej. Dobra, tu. Zajrzymy. No, butla. Jest cukiernica. No, ale nie ma końcówki. Urwana jest. To nie bierzemy niestety. Ale wazon biorę. Fajny. Ale uszczerbiony. Młynki stare jakieś. Ale stary młyn żelazny. Grubo. No kurde. Rdza go wzięła chłopaka. Wzięła go rdza. No, bo mi tu pani wchodzi, trzeba pilnować portmonety. No, tutaj coś wydobędziemy. Jakiś ładny talerzyk. Okej. Mówię, że po prostu niektórzy się tak pchają, że popchnie cię i w dupie ma, za przeproszeniem. <clears throat> No, chciałem powiedzieć w czterech literach, ale czasem się nie da. O, jakieś ptaszysko przyleciało, głodne. O, może to ja przeszkadzam tym swoim plecakiem. No i ja tu jestem i tu drugi taki wazon jest znowu. Dwa takie ładne. Piękne te wazony. Nieuszczerbione, w dobrym bardzo stanie. No, zapytajmy pana kierownika.